Żyjemy we wspólnocie ludzkiej. Jesteśmy jako ludzie wierzący częścią wielkiej wspólnoty Kościoła. Potrzebujemy tych, co będą nas kochać, okazywać nam serce, ale i my chcemy dawać to, co najpiękniejsze w naszych sercach. Chcemy być kochani i sami chcemy kochać. To jest wpisane w naszą naturę. Pomyślmy dziś o tym, że nasz codzienny różaniec może stać się takim szlachetnym darem serca kochającego. Bo przecież tak wiele spraw w tej modlitwie niesiemy do nieba przez ręce Maryi. A ona patrzy na nas z zatroskaniem matki. Patrzy i pomaga nam choćby przez to uspokojenie serc. Wielu z nas bardzo lubi wpatrywać się w jej jasnogórskie oblicze. Ileż w nim jest dobroci, łagodności, serdecznego spojrzenia matki. Szukajmy tego spojrzenia, nie uciekajmy przed nim. Możemy w naszym codziennym różańcu duchowo stawać przed jej obliczem, klękać duchem w cudownej kaplicy, by nie tylko pokłonić się królowej, ale oddać się kochającej matki. Spojrzenie Maryi, uśmiech Maryi, słodycz Maryi, majestat Maryi, Królowej niebios i ziemi. Jak księżyc błyszczy na ciemnym niebie, tak samo piękno Maryi wyróżnia się na tle każdego innego piękna, które wydaje się przy niej cieniem. Maria jest najpiękniejszym ze wszystkich stworzeń. Promień Bożego piękna świeci w oczach Jego Matki. Tak wołał papież Pius XII w orędziu radiowym, kiedy rozpoczynał się rok maryjny 1953. Dzisiejsza środa, ale i każdy dzień naszej modlitwy na różańcu może być drogą naszej troski o Kościół, o nasze domowe wspólnoty i o tych, którzy są nieraz bardzo daleko od wspólnoty Kościoła. W dłonie tej tak pięknej niewiasty Boga umieśćmy nasze życie, nasze pragnienia, nasze tęsknoty, żeby być kochanym. Słodycz Maryi, majestat Maryi, Królowej niebios i ziemi, niech będzie blisko każdego z nas.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.